Ostatnio cały rok był bardzo napięty, jeśli chodzi o grafiki. Trzymając się samej końcówki, koncentrując się na ostatnich kilku, trzech, czterech walkach, to taka jedna z ważniejszych w moim życiu to była walka w Japonii, takie marzenie, które gdzieś tam się udało zrealizować. Walka wygrana, także na nowym terenie dobrze zaznaczony. Czekam na następne propozycje, może żeby to nie brzmiało jakoś tak kolosalnie, to faktycznie wiem, że są takie plany, aby wrócić ponownie tam do Azji i może nawet będzie to gala noworoczna, ale na razie jest to takie jeszcze wszystko pisane palcem po wodzie. Nowy teren, na którym też się dobrze, nie lubię tego słowa, ale trzeba powiedzieć, sprzedałem, to jest Rosja. Brałem udział w turnieju Tatnieft i tam dość dobrze się układało w 1/8, 1/4 i uważam, że w 1/2 też na pewno byłem lepszy, ale sędziowie nie wiedzieć czemu nie chcieli mi dać wygranej, także zostałem wyeliminowany z turnieju. I mogę już tak chyba dość otwarcie powiedzieć, że mimo wszystko padła propozycja ze strony organizatora. Nie będę uczestniczył w finale, ale za to jest propozycja Super Fightu. Przeciwnik też jest taki bardzo wymagający, nazwisko bardzo duże, takie byłoby to największe w mojej karierze. Jest to Aleksiej Ignaszow, także taka postać, na której ja się wychowałem, na które walki patrzyłem zawsze z zachwytem, a tym razem jest okazja zmierzyć się z takim przeciwnikiem, więc ja bardzo chętnie. Czekamy tylko na potwierdzenie ze strony organizatora, bo oczywiście spekulacje finansowe muszą trwać, ale ja wierzę, że wszystko się uda sfinalizować i jeśli do tego dojdzie, to 20 października, taka chyba mogę powiedzieć moja walka życia, także czekamy na odpowiedź. Na dzień dzisiejszy mija już właściwie 9 miesięcy od mojego wyjazdu w Holandii. Stało się to w połowie października z drobnymi przerwami, wyjazdami. Jeśli sam siebie mam obserwować, swój progres, jaki zdążyłem zaznaczyć, to wydaje mi się, że są to naprawdę takie milowe kroki, jeśli chodzi o moje umiejętności, o moje postępy. Także czuję się coraz pewniej w ringu. Czuję, że ten mój potencjał, który zawsze wierzyłem, że gdzieś tam głęboko drzemie, zostaje odpowiednio wykorzystany. Także tutaj kieruję słowa podziękowania do trenera Ernesto Hoost, Orlando Gemers. Są to dwie osoby, które teraz bardzo bacznie dbają o mój rozwój, o moją formę, o moją karierę sportową. Także podziękowania do tych dwóch osób, bo naprawdę należy się, wykonują oni razem ze mną kawał ciężkiej roboty, która przynosi owoce i napędza do dalszej pracy, także rezultaty to jest chyba coś, co naprawdę daje sił do kolejnych, kolejnych treningów, kolejnych walk, kolejnych wyzwań, także no na to czekam.
Wierzę mimo wszystko, że to co najlepsze to jeszcze przede mną, a nie za mną. Także tylko czekać i dalej ciężko pracować. Kiedyś padały pytania, to nieco bardziej osób zajmujących się profesjonalnie, amatorsko, czy byłbym zainteresowany walkami w MMA. Nigdy nie dostałem jakiejś konkretnej propozycji, także nigdy tego do końca poważnie nie rozważałem, ale ja lubię wyzwania, także jestem otwarty na wszelkie propozycje. Także czemu nie, czemu nie? Jeśli dojdzie do jakichś konkretów, będziemy rozmawiać, będziemy wtedy szybko nadrabiać zaległości. Wiadomo, że nie w takim stopniu, jak to robią zawodnicy trenujący od lat, ale moją przewagą zawsze będzie stójka, na tym będę chciał bazować. Czemu nie? Otwarty na propozycje. Walka marzenie dla Tomasza Sarary to jest na pewno Marcin Najman. Każdy chciałby mieć taką osobę na swojej rozpisce. Także tu i teraz wychodzimy, a teraz bardziej na poważnie i też realnie oceniając swoje szanse, wiadomo, że chciałoby się walczyć w czołówce K1 z gwiazdami typu Daniel Gita, Badhari. Na dzień dzisiejszy pewnie półka jeszcze nie do przeskoczenia, ale pracujemy nad tym, żeby do tego dorównać. A na dzień dzisiejszy to chciałbym się chętnie zmierzyć z takim zawodnikiem, jakim na przykład jest Gökhan Saki. Rewelacyjny zawodnik, ale gdzieś tam widzę się w takiej konfrontacji, więc tak, Gökhan Saki byłby dzisiaj chętnie do przyjęcia. Pozdrowienia dla wszystkich znajomych, dla wszystkich osób, którzy mi kibicują, trzymają za mnie kciuki, a specjalne pozdrowienia będą tym razem dla rodziców, dla mamy, taty, bo ostatnio faktycznie nasze gdzieś problemy rodzinne spowodowały, że się tylko do siebie zbliżyliśmy i doceniliśmy wartość rodziny. Oprócz tego pozdrowić już nie dziewczynę, tylko narzeczoną, także za rok wesele, wszystkich znajomych, to Diego z Dziurę, Chorwata, młodego strażaka, także wszystkich dobrych kolegów.